Martial Arts Federation i Gminę Pomiechówek. Nazywam się Krzysztof Łukaszewicz, a przed nami pierwsza walka w kategorii do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. Yy, oglądamy teraz pierwszą finałową walkę pomiędzy Wojciechem Kosowskim yy, z Palestry Warszawa i Krzysztofem Owczarkiem z Oktanu Team Kraków. Tak jak mówiliśmy, zawody odbywają się według reguł Thai Kickboxing Oriental Rules na dystansie trzech rund po trzy minuty. Jak Państwo widzą, zawodnicy noszą kaski i ochraniacze na podudzia. To są zawody amatorskie. Zawodnicy noszą również ochraniacze na łokcie. Dozwolone są kopnięcia zarówno wysokie, jak i niskie, kopnięcia kolanem, uderzenia łokciem. Dozwolony jest klincz i obalenia z klinczu, czyli zasady bardzo podobne do amatorskiego Muay Thai. W odróżnieniu od, od zawodów w kickboxingu, w low kicku czy, czy według zasad K jeden, sędzia tak szybko nie przerywa tutaj klinczu. Zresztą widzimy techniki charakterystyczne dla właśnie zawodów Muay Thai, czyli uderzenia łokciem, klincz i w klinczu praca i uderzenia kolanem. Walka ta to, jak mówiliśmy, walka finałowa w kategorii siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. W czerwonym narożniku Wojciech Kosowski z Palestry Warszawa. W narożniku niebieskim Krzysztof Owczarek. Podobnie jak podczas zawodów Muay Thai, sędziowie wyżej punktują techniki właśnie te orientalne, czyli uderzenia kolanem, łokciem, kopnięcia. Techniki bokserskie, z których słyną zawodnicy zachodni, w tym też Polacy czy Holendrzy, są mniej punktowane. Punktowane są również obalenia z klinczu. No i stąd ta walka też troszeczkę inaczej wygląda. Sędzia tak szybko nie przerywa tego klinczu, tak jak Państwo widzieli w tej akcji. Pozwala się zawodnikom pracować, zarówno łokciami, jak i kolanami.
A oto najlepsze fragmenty z pierwszej rundy tej walki między Wojciechem Kosowskim a Krzysztofem Owczarkiem. Kategoria do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. Rozpoczyna się runda druga. Według y, zasad Thai Kickboxing Oriental Rules, podobnie jak y, w Muay Thai, niedozwolone są wysokie rzuty, czyli na przykład rzut biodrowy czy rzut przez ramię. Dozwolone są natomiast podcięcia. Teraz widzieliśmy atak łokciem z góry. No i teraz efektowna technika przepuszczenia przeciwnika skończyła się wypadnięciem z ringu. Na szczęście obyło się bez kontuzji. Tak jak wspomniałem, zawody y, mają rangę Mistrzostw Polski. Widzą Państwo, zawodnicy są bardzo dobrze przygotowani, zarówno y, pod względem wytrzymałościowym, jak i technicznym. Widzimy dużo technik charakterystycznych dla, y, dla właśnie thai boxingu y, czy muay thai. Ta walka wygląda zupełnie inaczej niż według zasad klasycznego kickboxingu, czy też nawet low kicku. Teraz sędzia zatrzymuje walkę. Jeden z zawodników, Krzysztof Owczarek, udaje się do narożnika. Tam jest delikatna kontuzja nosa, ale myślę, że walka będzie kontynuowana. Tak, sędzia wznawia walkę. Teraz mocna seria Owczarka. Widzieli Państwo teraz przełapanie nogi, kontrę ręką. To bardzo charakterystyczna akcja, szczególnie właśnie w Muay Thai, czy według przepisów takich, gdzie można łapać nogi przeciwnika, uderzać w tym czasie i wywracać.
Jeszcze raz poproszono Krzysztofa Owczarka do narożnika. Teraz obejrzy go lekarz. Jest lekkie krwawienie z nosa, ale myślę, że nie będzie się to kwalifikowało jako, jako kontuzja, która uniemożliwi mu walkę. Tak, znowu sędzia wznawia pojedynek. Sam klincz, taki jak widzieliśmy przed chwilą, jest to no, duża umiejętność. Trzeba sobie przeciwnika ustawić. Można wtedy zaatakować go kolanem albo wywrócić. I na trening technik w klinczu poświęca się w Muay Thai bardzo dużo czasu. Nie zawsze wygląda to tak efektownie, ale to są naprawdę techniki, które wymagają dużej, dużej wprawy. Po raz kolejny sędzia wznawia pojedynek. Krzysztof Owczarek ma problem z krwawiącym nosem. Po raz kolejny widzieli Państwo przełapanie nogi i kontrę ręką. I teraz najlepsze fragmenty drugiej rundy.
Ocena lekarzy przed trzecią rundą i rozpoczynamy trzecią rundę.
Przed nami ostatnia, trzecia runda tego pojedynku. Przypominam, jest to pojedynek między Wojciechem Kosowskim z Palestry Warszawa i Krzysztofem Owczarkiem z Oktanu Team Kraków. Walka finałowa Mistrzostw Polski Thai Kickboxing Oriental Rules w Pomiechówku.
Kategoria do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. Na razie walka bardzo wyrównana, moim zdaniem z lekkim wskazaniem na Kosowskiego. Może wynika to trochę też z tego, że Owczarek ma cały czas problem z krwawiącym nosem. No i to może się również odbyć na, odbić na jego, na jego kondycji. No i wygląda na to, że walka się zakończyła. Oznacza to, że sędzia zadecydował, że Krzysztof Owczarek nie jest w stanie kontynuować. W drugiej rundzie kilkakrotnie przerywał walkę i wysyłał go do narożnika neutralnego, żeby obejrzał go lekarz, ale teraz sędzia podjął decyzję i tym samym Wojciech Kosowski z Palestry Warszawa zostaje mistrzem Polski Thai Kickboxing Oriental Rules w kategorii do siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu kilogramów.
Za nami finał kategorii do siedemdziesięciu pięciu kilogramów seniorów.